Co jest?
A teraz numer dla wszystkich kurzych dam, po co te michy dwie?
Kowalski, co jest?
Bo teraz wolisz mnie, mnie Kowalskiego.
Eee, co ty wyprawiasz?
Mm.
W głębi duszy czułem, że siedzi w nim demon disco. Rico! Ukróćcie jego męki, proszę!
Ale szefie, to jest właśnie to! Najbardziej racjonalna broń na świecie! Le miłość!
Ale to przecież głupie.
Powiesz mi to, baby? Wiem, że miętę czujesz, że się już nie opanujesz, to Kowalski. Wow, wow, wow.
Na pewno nie, jestem ponad to! Mój umysł przezwycięży pożądanie.
Nie stłumisz swego pożądania. To chyba oczywiste, więc piszę cię na panien listę Kowalskiego. Mm, śpiewa cały kraj, a, taucia!
Mam cię!
Ale chyba się nie gniewasz.
Zadarłeś skórą, której mocy umysłu nigdy nie będziesz w stanie ogarnąć. Moja zemsta będzie krwawa i głośna. Ale oddać ci trzeba, że potrafisz tańczyć, łajdaku.
Czyli jednak się nie... O, o, o!